Czy w U S A możesz zawrócić na czyimś podjeździe do posesji? Wiecie, bo tam jest takie prawo jak stand your ground, które polega na tym, że jeśli ktoś, kogo nie znasz, wejdzie na twoją posesję i jak stwierdzisz, że twoje życie lub mienie jest zagrożone, no to możesz go legalnie psiu, psiu. Dla własnej ochrony, oczywiście. No więc czy taki wjazd na czyjąś posesję w celu, nie wiem, zawrócenia czy wykonania jakiegoś pilnego telefonu oznacza, że ktoś może cię legalnie postrzelić? W większości stanów wjazd na czyjś podjazd jest traktowany jako trespassing, czyli wtargnięcie na cudzy teren. Weź też pod uwagę, że podwórka w U S A często wyglądają inaczej niż w Polsce. Nie są ogrodzone płotem. Ale samo wjechanie na podjazd nie daje nikomu prawa strzelać. Ale oczywiście jak to w U S A, tak, zdarzały się takie przypadki. Na pewno nie jest to mile widziane, więc <laughs> lepiej nie ryzykować. Więc o ile raczej nie oberwiesz kulką, tak możesz usłyszeć całkiem niezłą wiązankę na swój temat.